Co to znaczy, że jest się B A M? Dzień dobry, czy to nasz ulubiony youtuber, czyli Paco Polako? Kim ty jesteś? Mam dla pana pewną depeszę. Proszę bardzo. Mam talent u Paco Polako? Co to ma znaczyć? Witamy państwa w programie Mam talent u Paco Polako, a oto nasi jurorzy. Ten zamaskowany któś. Nasz ulubiony youtuber, czyli Paco Polako. I czarno-biały Stefan. Właśnie tak, Stefan.
Jestem Halina i dla państwa teraz zaśpiewam.
Jestem na nie. Po pierwsze, to jest Mam Talent, a nie The Voice of Poland czy Kids. Prosimy stąd wychodzić. Słyszałaś?
Czy jesteś tego pewien?
Pani Halino, prosimy się stąd wynosić, inaczej weźmiemy ochronę. Liczę do trzech. Raz. Dwa.
Nie, tylko nie liczenie do trzech. Błagam. Proszę. Dobra, już stąd idę.
Tuś, wy serio tutaj macie jakąś ochronę? Tak, szczerze, to nie. To była taka ściema, żebyś się stąd wyniosła. I już tutaj nie wróci. O dobra, to teraz poprosimy następnego uczestnika. A B, B, K, B, R, L, flet. Hej! Że to jest ten tak. Podobał mi się ten występ z fletem i twój indiański ton. Mi też się podobało. To miało swój humorystyczny ton. A ja jestem na nie. On nawet nie umie mówić po polsku. Prosimy się stąd wynosić. Empos me campos univeritibentus. Dobra, to w takim razie kto następny? Przywitać! Jestem Pai Hi Wo Cing Ciang Ciong Duży Miecz. A oto mój asystent. Radek. Radek, chodź.
Siema.
Moim talentem jest władanie mieczem. I zaprezentuję wam moje niesamowite zdolności w formie pokazu. Radek wystrzeli do mnie z tego oto pistoletu kulę, a ja ją przetnę.
Dajesz, Radek! Serio? Nie mieliśmy żadnej próby. Właściwie skąd wytrzasnąć tego Glocka z Fortnite'a? Ta, no, okej. 3, 2, 1. O Mnie tu nie było. Ktoś wezwie ekipę sprzątającą. Mamy tutaj zwłoki na scenie i poza tym chyba musimy to dyskwalifikować tą występ z powodów trupów. No to przejdźmy do następnego. Chyba że nasi pozostali jurorzy mają jakieś komentarze. Ten widok będzie mi się śnił po nocach. Bez komentarza. Ale muszę to. W dzisiejszym odcinku z Fortnite będę trollował w chowanym moich kolegów o milion fałdolców. Zostawcie lajka, subskrypcję na kanale Fortnite Kid 2 miliony 689. Jest, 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 jest. Uuu, uuu, uuu. Oto mój super talent, proszę państwa, panowie. Jak widzicie, umiem wygrać każdą grę Fortnite. Właśnie tak. Fortnite to moje życie i takie pytanie. Dlaczego tutaj na tej scenie jest tyle krwi? I poza tym liczę na pozytywne opinie. Wieku Fortnite Kidzie, ty przez ten cały czas siedziałeś komputerem, do nas my nawet nie widzieliśmy, co ty tam robiłeś. Robiłeś, patrząc po dźwiękach z gry grałeś w Fortnite'a. I poza tym jestem na nie, weź idź i do domu i tak nie dostaniesz fałdolców. Moje całe community cię zjedzie, już jadę na ciebie z moją całą armią widzów. Mam ich całe dwa. Naprzód moja armia nieustraszona. Oczywiście dajcie lajka, subskrypcję, zdonatujcie. Tujcie kanał Pako Polako. Czekaj, co? Następne prosimy.
Witajcie, jestem czarodziej, dziej Merlinus Pospolitus i umiem czarować. Oto moja pierwsza magiczna sztuczka. Abracadabra, czary mary, bimus salabimus.
Halina, wybieram cię, naprzód!
Ty w zielonej czapce i okularach. Ty ochłamać Halinę. Tu nie być żadna ochrona. Halina miażdżyć!
A, Halina ma wygrać ten program! Halina ma wygrać ten program! Inaczej zrobię z wami to samo, bo co z nim. Słyszycie? Macie teraz powiedzieć, że Halina wygrać program.
Okej, Halina, wygrałaś. Prawda, Stefan? Tak, prawda. No, Halina wygrywa. Uuu. Gratulacje, a twoją nagrodą jest owacja na stojąco. Możesz już iść do domu, pa.
Halina wygrać. Halina już może móc odejść z tego miejsca. Ej, w końcu coś wygrać.
Jeszcze żyję. Pomocy. Wezwijcie jakąś karetkę. Dobra, Stefan, mam go! Zdejmuj mu tą czapkę! Czapkę oraz okulary! Szybko, wyrywa się! Dobra, dawaj mi tą czapę. Ciężko schodzi. Ach, mam cię. To niemożliwe, to mój największy wróg. Pan Kleks.
Tak,
To przez ten cały czas byłem ja, Pan Kleks. I teraz będę miliarderem z udziału to wszystko się transmitowało na żywo. I już mnie nikt nie powstrzyma! Ej ty, czarodziej! Dawaj znowu Halinę! Abracadabra, bim, sala bim! Halina, wybieram cię naprzód! Nie, znowu ona! Nie!
Kto tym razem wezwać Halina?
Z tego z mocem i okularami? To jest ten... Wyszło na to, że to jest ten sam, co w tej czapce i zielonych okularach. I on mówi, że nie wygrałaś programu. Mamy dla ciebie wspaniałą ofertę.
Możesz go zniszczyć. Idź ze mną. O!
A, pomocy! No i po Kleksie, co teraz? Jak my się stąd wydostaniemy? Nie bój nic. Będziemy teraz bogaci. Przez cały czas to wszystko nagrywałem. No i teraz jak to tylko lekko zmontuję, wrzucę to na YouTube'a i na tam inne platformy streamerskie. I poza tym, czarodziej! Tego! Tnij mi czarno-białego na chatę. Moją chatę, nie swoją. Żeby nie było z tego porozumień, bo nie chce mi się nagrywać kolejnej części. Czarimaru, CBD bam, para pa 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 pa. Laka cieka fą, fą, laka cieka fą, strik, prik, prik, strik, prik, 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 prik.
A.
Charimari. Teleportatius. Pacius. Mordo, jesteśmy na Podlasiu. Jak my stąd się wysuniemy? Człowieku, ale ty mieszkasz na Podlasiu. Nie. Czekaj, co? Czemu ja mieszkam na Podlasiu? Od kiedy? Nie jestem Podlasianinem. Jestem Podkarpacianinem. Czekaj, co? Wletuję napis koniec.
3 weeks later.
Usunięty z Scelki Time. Czekaj, co z moją postacią? Już się nigdy nie pojawia. Pojawia we świecie, a to, co się kryje pod kapturem, nie zostanie ujawnione? No to patrzcie. Jestem starym dziadem!
A teraz to Halina, by najlepszym być. Halina jest super i tak ma być. Jeśli chcesz być tak fajny jak Halina, po prostu to oglądaj. Hali! Halina! Hali! Halina! Jeśli chcesz takim super, super być, Halinę oglądaj, by najlepszym być. Pako, Pako, Polako, zasubskrybuj i daj lajka już, bo wtedy będziesz gigaczadem i już. Hali! Halina!
Ha, ha, ha. Ale z ciebie bambik bez fałdolców. Właśnie tak, ty szarogłowie, jak chcesz mnie się pozbyć tak łatwo, to najpierw będziesz musiał mnie pokonać w meczyku Fortnite. Gramy na Tiltedy naprzód. Jestem taki napocony. Michael Jackson, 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 Jackson i umiem śpiewać Billie Jean. Na, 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 Dobra, to nie ma sensu. Co usuwamy tą postać? Teraz wygłoszę swoją bardzo dramatyczną mowę. Teraz gram z tamtym typem Fortnite'a. Ta scena też nie ma sensu.
Pa, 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 pa. I will like run death out of five i czekam na szóstkę. Musicie mnie zdać, żeby był Mission Respect Plus. No okej, zdajesz. Yeah.
Turu, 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 pa, pa.